Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku Familiada i kontynuujemy historię skuchy. Historia skuchy. Yy, dzisiaj będzie historia skuchy w dwóch krajach, mianowicie w Niemczech i w Luksemburgu. A yy, Luksemburgiem zajmiemy się później, ponieważ yy, zaczynamy od Niemiec. Niemiecka familiada od luksemburskiej jest starsza jakieś takie, jakoś tak dwadzieścia sześć lat. Gdyż yy, pierwszy okres w niemieckiej familiadzie to lata dziewięćdziesiąt dwa dwa tysiące trzy. No i były cztery okresy. I w każdym z tych okresów skucha to był krzyżyk. Tylko że ten wygląd tego krzyżyka się zmieniał. E, na przykład w latach dziewięćdziesiąt dwa dwa tysiące trzy były dwa wzory e, skuchy. Pierwsza to taki żółty krzyżyk, e, obowiązująca od roku dziewięćdziesiątego drugiego do gdzieś tak mniej więcej do połowy tego okresu. Natomiast od połowy do końca obowiązywał krzyżyk czerwony. Po prostu zmienił kolor z żółtego na czerwony. Taki krwawa, mocna czerwień. To były lata dziewięćdziesiąt dwa dwa tysiące trzy. Dalej mamy rok dwa tysiące szósty. To był okres na R T L dwa pod nazwą, przepraszam, pod nazwą fünf gegen fünf. I tam był taki żółto-czerwony krzyżyk z taką czarną obwódką. To była skucha właśnie fünf gegen fünf na R T L dwa w dwa tysiące szóstym roku. Jeśli chodzi o lata dwa tysiące trzynaście czternaście, niestety nie udało mi się znaleźć żadnej, e, żadnego zdjęcia skuchy z tamtego okresu, ponieważ no, generalnie z wersji dwa tysiące trzynaście czternaście, która była emitowana raz w tygodniu w piątki i była też takim trochę mm, celebryckim specjalem, yy, no niestety nie, zna, nie, nie zachowało się nic oprócz zdjęć. Zostały tylko zdjęcia, no i ani jednego nagrania. Tak więc ciężko stwierdzić, jak wyglądała skucha w latach dwa tysiące trzynaście czternaście. No ale jeśli chodzi o późniejszy okres, ten ostatni jak do tej pory w Niemczech, w latach dwa tysiące szesnaście siedemnaście i jedyny okres w, w, w Luksemburgu, czyli lata dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia, tutaj mamy taki różowy, metaliczny krzyżyk. Jak widzicie na załączonym obrazku, taki różowy, metaliczny krzyżyk. I te, te, taka skucha obowiązywała zarówno w Niemczech na R T L Plus w latach dwa tysiące szesnaście siedemnaście, jak i w wersji luksemburskiej nada-, nadawanej w latach dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia, gdyż, e, Luksemburczycy ściągnęli praktycznie cały zestaw, scenografię i wszystkie inne elementy tego programu właśnie z Niemiec, z wersji R T L Plus. No i właśnie tak wygląda historia skuchy zarówno w Niemczech, jak i później w Luksemburgu, gdyż Luksemburg czerpa, czerpał z Niemiec pełnymi garściami, tak więc postanowiłem te dwa kraje umieścić w jednym odcinku. No i na dzisiaj to wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.